To ile mam pocięte tych kołków?
Zabij. Ale dzisiaj
Chwalisz się, czy, czy żalisz, że sam?
żalę.
<laughs>
Zdecydowanie żalę. U nas tak nie można zrobić, dlatego że się troszeczkę zdarzył wypadek.
Hej, hej ponownie. U nas robota wrze. Jak widzicie, szykujemy się do wykonywania fundamentów. Na chwilę obecną pocięte mamy kołki <laughs> przez tego oto pana. Jak widzicie, jest bardzo zmęczony. Nie wiedzieć dlaczego. <laughs> Więc mamy pocięte, ile mam pocięte tych kołków?
Zabij.
Prawie czterysta kołków.
trzysta dziewięćdziesiąt dokładnie.
Dokładnie trzysta dziewięćdziesiąt, które będą potrzebne do wykonywania szalunku.
Tak jest. W każdym zestawie potrzebne są dwa kołki, czyli potrzeba na zestaw około dwieście, dwieście zestawów, mniej więcej trzysta dziewięćdziesiąt kołków, tak jak policzyłem. Co do szalunków, czyli płyt O S B, są za darmo.
Tak jest.
To jest najważniejsze z odzysku. W końcu się wykorzystuje drugie życie tak zwane.
Tak jest.
I potrzebne jest sto dwadzieścia siedem metrów bieżących, czyli jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt takich, takich zestawów, każdy ma mniej więcej dwa metry. Oczywiście są dłuższe, mało jest krótsze.
A na chwilę obecną jest ile? czterdzieści?
A gdzie jest ten kołek, gdzie zapisałem?
A być może ja go mam.
pięćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt jeden. No to jeszcze około dwudziestu, tak?
pięćdziesiąt jeden, czyli razem tak, sto dwa metry bieżące, czyli około dwudziestu metrów bieżących potrzeba. I y, mamy rannego syna.
Tak jest. Mamy tu pomocników, którym trzeba ciągle pomagać. <laughs>
Jak już widzicie, troszeczkę jest już zaszalowane, prawda? Oby tak przejdę.
Mhm, widzę. Wszystko widać, kochanie.
Tak, wszystko widać bardzo dobrze. To było na szorcie i to zrobiłem sam.
O.
Ciężko było w cholerę, ale dzisiaj
Chwalisz się, czy, czy żalisz, że sam?
żalę.
<laughs>
Zdecydowanie żalę. Ale dzisiaj mam pomoc w postaci ciebie.
Tak jest.
Więc tak, co będziemy robić? Będziemy robili to samo co ja wcześniej, tylko że we dwójkę. Mianowicie tu mamy deseczki takie fajne. Będziemy ustawiać je tu, no nie? Na odległość, na odległość od sznurka po zewnątrz na grubość płyty O S B i będziemy przykręcać.
Mhm. Mhm.
O, pajączek. Puh. Już tak mało naciągnięte, wydaje mi się. No dobra, nieważne, zaraz naciągnę. No i będziemy przykręcać. Później jak wszystkie przykręcimy, to przykręcimy też i płyty O S B.
Płyta O S B.
Bierzemy się do roboty?
Tak.
No dobrze. Bierzmy się do roboty.
No dobra, mamy pierwszą już część zrobioną, jeszcze płyty zostały. Tutaj jak widzicie są wkręcone już te takie poprzeczne deseczki, które mają trzymać naszą płytę. Nic mądrzejszego nie wymyśliłem w moim przypadku. W teorii, w teorii w innych budowach się robi tak, że po prostu się wkręca też do tego deskę i grunt zostawia się bez szalunku. U nas tak nie można zrobić, dlatego że u nas mamy za bardzo, e, za bardzo niespoisty piasek, nie wiem jak to nazwać, po prostu jest po prostu bardzo chłonny, no nie? Wejdzie w to beton, wszystko, wszystką wodę wchłonie ten piasek i nic z tego betonu nie wejdzie, nie będzie. Mógłbym folię próbować rozłożyć, ale ja lubię dobrą robotę taką. Chcę, chcę zobaczyć taką, wiesz, równiutką ławę, taką idealną. Taki idealny prostokącik.
Który i tak będzie zakopany w ziemi.
No i co z tego? To znaczy, że mogę, kurde, tutaj narżnąć za przeproszeniem? No chyba nie, prawda?
No narżnąć nie.
Zróbmy porządną robotę, a nie na odwal się, no to wiesz. To nie są tanie rzeczy.
Bierzmy się do roboty.
Tak.
Bo nie ma czasu.
Się troszeczkę zdarzył wypadek. Kurde, no naprawdę. <laughs>
A mogło być tak pięknie.
Jest to do naprawienia, no nie, bo już ja, ja ją raz już zrobiłem, no nie, tylko no kurde, naprawdę, ona jest taka dobra, ta wkrętarka. <laughs>
No co poradzisz na to? No. Dzisiaj nic już nie zdziałamy. W związku z tym.
No żebyś wiedziała, że nic.
No i trzeba będzie ją po prostu rozebrać, potem na nowo skleić, a tutaj jeszcze zlutować.
Że kończy.
Mówię, ja mi już jej raz z balkonu mi spadła, ją polutowałem i działa. A teraz kuźwa nie działa.
A jak nie, to ci fundnę nową.
A nie chcę nowej, ta jest dobra.
Ale ci taką samą.
A nie da się takiej samej, bo już szukałem.
Nie ma takiej?
Nie, jest inny model, ja tam, tamtemu nowemu to ja nie ufam, a to jest stara, dobra wkrętarka.
No ale jak ta sama, ale jak ta sama firma, to myślę, że podejrzewam, że jest okej.
Ta sama firma nie, no właśnie na przykład akumulator by nie pasował, bo to jest starego typu akumulator. A, a akumulator niby ma...
To musisz... A używaną szukałeś?
No, nie.
Na jakichś O L X-ach? No właśnie, no to używaną kupić.
Nie. Akumulator ma półtora amperogodzin. A powiem szczerze, że mam wrażenie, mam wrażenie, że trzyma bardzo długo, jak na półtora amperogodziny. Kurczę. Dobra, kończymy.
A.